To tym ruchem Fame. I to jak to widać strasznie w ogóle. Jest tyle akcji, które były odwalone i uwierzcie mi, nie robili z tym nic. E, więc ewidentnie federacja chce sobie podnieść opinię e, tym incydentem, który się wydarzył. Słabo. Słabo, bo uważam z Piotrkiem nieskromnie, bo nie można jakby nam tego zabierać, że jesteśmy jednymi z nielicznych ludzi, którzy naprawdę robią dużo dobrego. Którzy nie, nie szukają afer, nie żyją z afer, nie nagrywają filmu na, na innych ludzi po to, żeby wzbudzić zainteresowanie swoją osobą. My wzbudzamy zainteresowanie osobą, pomagając innym, robiąc super rzeczy. A krzywdzące to jest, ale zarazem bardzo śmieszne, bo mentalnie jestem nad nimi. Góra to widzi, wszystkich kiedyś oceni i rozliczy. Druga sprawa. Marcin, szczerze, jesteś spoko ziomek. I te ruchy, które wykonujesz po to, żeby pogrążyć nas, yy, robiąc siebie ofiarą jesteś oczywiście, ale wyolbrzymiając e, ten bycie ofiarą na zasadzie, że skończyliśmy ci karierę. Pół roku przygotowań oczywiście, Boże, rehabilitacji po operacji. Przechodziłem to samo, wiem co to jest. Jesteś na no, schyłku już swojej kariery i to rozumiem, że naprawdę mocno cię to zabolało, bo, bo na pewno mógłbyś w tym okresie zrobić jeszcze dwie walki, w tym, którym będziesz akurat robił rehabilitację, ale jakby była kontuzja inna, to no, to jest walka, też się może zdarzyć. Wiadomo, trzeba wziąć odpowiedzialność, ale po co taką nagonkę robić? Nie możemy się dogadać normalnie jak ludzie? Co to ma być? Bo jak zauważysz, Marcinku, niektórzy walczą tutaj mając sześćdziesiąt lat, więc twoja kariera freakowa dopiero może się rozpoczynać. Sorry, ale wydaje mi się, że nie pasuje do tego całego towarzystwa z moim bratem. Zarabiam pieniądze i tylko dlatego tam jestem. Ale mentalnie mam wrażenie, że jesteśmy zupełnie gdzie indziej. I można mówić o nas różne rzeczy za naszą przeszłość, za to, że czasem my jesteśmy emocjonalni, ale jesteśmy w tym prawdziwi. Ale nigdy w życiu nie zrobilibyśmy nikomu krzywdy z premedytacją i, i nawet jakby się coś takiego wydarzyło, to nie robiłbym czegoś po to, żeby kogoś jeszcze bardziej spróbować zdołować, pogrążyć. No i federacja oczywiście zachowała się w porządku wobec Wrzoska, ale też po to, żeby Wrzosek nie dobiegał, nie obiegał, ubiegał się, przepraszam, o odszkodowania i nie sądził Federacji Fame, która nie zabezpieczyła e, go w należyty sposób. E, czyli mamy tu na myśli ochronę i takie bujanie się. I słuchajcie, zobaczcie, jak to wygląda teraz. Będzie takie sądzenie, to zamiast usiąść, wszyscy pogadać, normalnie rozwiązać sytuację. Kurwa, dziecinada fest, a zarazem też obrzydliwe zachowania, bo federacja tu uduburchała Wrzoska, sądź się z Piotrkiem, naszym drugim zawodnikiem, który dużo robi też dla federacji, dajemy obydwoje fajne walki. Kurde, wiesz co, obrzydliwy jest ten świat. Jeszcze chwilę i adios amigos. <laughs> I mogą się śmiać, jak to niektórzy mówią, o, cały czas mówi, że ma co robić, a walczy. No walczy, bo hajs fajny, ale jak nie będzie tego, uwierzcie mi, też będę zajebiście żył. Także pozdrawiam. Się nie zdziwię, jak Wrzoskowi nawet opłacą fame adwokata, albo nawet nie dadzą swojego, po to, żeby... Ja pierdzielę, aż mi przez gardło to ciężko przechodzi, bo nie wyobrażam sobie takiej sytuacji. Gdyby to jeszcze była sytuacja, że on mu naprawdę chciał zrobić krzywdę, wpadł tam ze złości. To był wypadek, moi drodzy, to była głupota. Kurwa. Czaicie? Co federacja chce umywać ręce i udubruchuje e, Wrzoska? Wstyd, naprawdę, Krzysiu, wstyd. Rozpara Krzysiu, mam tu na myśli. Wszystkich, którzy do tego cegiełki dobijają. Naprawdę. <clears throat> Tysiące sposobów jest na rozwiązanie sytuacji. Wybraliście najgorszy. Najgorszy z możliwych. Taka jest prawda. I śmieszne. Nic, nic to, nie, nie chcę już w ogóle nawet o tym gadać. Jeszcze jakiś czas temu pamiętasz walkę z Szeligą, gdzie złamałeś rękę bardzo poważnie i to też była, nie wiem czy jeszcze gorsza kontuzja od tej. I nie krzyczałeś, że Szeliga ci skończył karierę. Nie płakałeś, nie robiłeś z tego takiej afery. Co jest grane, stary? Co jest kurwa grane z twoim charakternością? Co jest grane z twoim... Nie wiem, no... Ja po prostu jestem w szoku, że czasami myślisz, że kogoś znasz, lubisz i okazują się w takich sytuacjach podbramkowych e, ludzie... No, nie, nie chcę kontynuować, sami sobie to, dopo, to powiedzcie, no. Nikt tutaj nie chce się z winy e, od, obarczyć. Nikt się nie wywi- wywija z tego, co się stało, bo Piotrek jakby przeżywa to. Jest mu bardzo przykro. Źle się z tym czuję, że przez taki głupi numer, w, w, przypadek taka rzecz się stała, ale mega chujowo. Mega, powiem wam ludzie, to co robi federacja, pfu. Moi drodzy, wykorzystując sytuację, że to jest bardzo dużo osób mnie ogląda na relacji, to prosiłbym was, czy jest osoba, która chciałaby nam pomóc w zorganizowaniu materiału. Chodzi o tynki. Bartuś wykona. I muszę wam powiedzieć, że właśnie oglądałem walkę. Nie ma się tego wstydzić. Wstydzić. Powiem wam, że Wrzosek jedynie co zrobił, to sprowadził mi dwa, trzy razy. Nic tam nie wchodziło, nic. Dodam tą walkę niedługo i zobaczycie.
Nie wiem, czy sędziowie oceniali na tyle mocno sprowadzenia, że moje, moje ciosy w parterze, które był taki huk tępy, jak dostawał, że cała hala słyszała, i wrzosek, który mnie obalał i przeleżał na mnie piętnaście sekund, bo ani jednego ciosu tam tak naprawdę e, znaczącego nie było. E, był punkt, minus punkt powinien dostać, który go nie dostał. Kopnął mi e, kolano w, na bandzie, czyli ta, w parterze, tak samo jak było w sytuacji z Labrygą i tak dalej. Nie było to uznane, co wam też dodam, i powinien, powinien wygrać ten pojedynek. Także no, nie dziwię się Marcinowi, że tak się bardzo cieszył z tej wygranej. Niech ma, mnie to tam chuj obchodzi. Ważne, że ja wiem tutaj, kurwa, jaki jestem gość.
Jutro krzyczy do nas siema, dzisiaj wali nas po mordzie. Wczoraj to